Kalendarz dla fanów Harry'ego Pottera. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na kolejny kalendarz adwentowy od Soxo. Tym razem jest to wersja dwunastodniowa i mamy tutaj skarpetki z Harrym Potterem. Widziałam, że jest też wersja taka dwudziestoczterodniowa, po prostu większa, więc też myślę, że można sobie tam spojrzeć. No jak lubicie skarpetki, to to według mnie super opcja. I po ostatnim filmie Soxo podesłało mi też kod rabatowy. Jest to, to taki kod Marysia dwadzieścia. I moi drodzy, on działa do trzydziestego pierwszego grudnia. Nie jest on afiliacyjny, także nie zarabiam z tego. To jest po prostu taki kod, który mi Soxo podesłało. I właśnie do trzydziestego pierwszego grudnia jest on ważny, daje rabat minus dwadzieścia procent. No i on nie ma limitu użyć, jest na całą stronę, także jeżeli chcieliście kupić właśnie te skarpetki, to można to zrobić taniej. Widziałam właśnie po poprzednim filmie, że sporo z Was tutaj fanów tej marki jest, także myślę, że może akurat Wam się ten kod przyda. No to cóż, ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i otwieramy. Po otworzeniu kalendarz wygląda w ten sposób, także już tutaj mamy typowo Harry Potterowski design. No fajnie to wygląda. Ja jestem takim skarpetkowym freakiem, więc lubię takie rzeczy. I tak, ten kalendarz kosztuje sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale z tego co widzę, to dziś jest już za dziewięćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, bo też widzę, że trwają po prostu promocje z okazji Black Week na stronie Soxo, także to też jest fajna opcja, żeby sobie zrobić zakupy, tak myślę. No zresztą, jak to z Black Friday bywa, tak? No i tutaj mamy dwanaście okienek, czyli będzie sześć skarpetek, także w tej cenie niższej dziewięćdziesiąt złotych wychodzi nam piętnaście złotych i siedemnaście groszy za jedną parę. A w tej cenie sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć wychodzi nam za, a w tej cenie sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć wychodzi nam za jedną parę dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt siedem groszy. Czyli mniej więcej właśnie tak, jak te skarpetki ich kosztują. No a w tej promocyjnej cenie wychodzi taniej. No dobra, zobaczmy, jakie tutaj będą skarpeciorki. I... Oj, tutaj się przesunęła skarpetka, trochę podejrzałam, także ukrywam. I mamy tutaj Harry'ego Pottera. O, proszę bardzo. Fajnie. Ja Harry'ego lubię, ale nie jestem tak bardzo w tym uniwersum, żeby znać wszystkie postacie. Natomiast od dziecka pamiętam, jak czekałam na jesień i na to, żeby na T V N-ie pojawiła się seria Harry'ego Pottera. I tutaj mamy całą trójkę, czyli Harry, Hermiona i Ron. To są skarpetki takie dłuższe, więc na ten zimny czas, no to ekstra. Ja lubię właśnie te wyższe.
Na jesień i zimę. I tutaj mamy znowu Harry'ego. Czyli mamy tutaj parę już. Także są to takie same dwie skarpetki. Teraz czas na czwórkę i czwórkę mamy tutaj. I, i o, tutaj będzie się otwierała od góry. O, ładnie się otwiera. I mamy kolejną parę. Więc tutaj tym razem nie musimy długo czekać na to, żeby para się zgromadziła. Teraz czas na piątkę. I piątka jest tu. O, zobaczmy, co się tu kryje. I mamy, proszę bardzo, Gryffindor. No dobrze, teraz szóstka. Jestem ciekawa, który dom najbardziej lubicie. Uuu, o, i na te, co czekałam, skarpetki, bo widziałam, że w ich asortymencie są. I są to Hedwigi. Także Hedwigi mi się bardzo podobają. E, siódemka jest tu. Mhm. I mamy tu Gryffindor. Także mamy, zobaczcie, kolejną parę. O. Jest też fajny taki zestaw właśnie prezentowy. Nawet czasami może nie kalendarz, bo tutaj kalendarz no to albo od połowy grudnia właśnie, albo co dwa dni można sobie otwierać. A jako zestaw, no to też myślę, że fajna opcja dla fanów Harry'ego. Jest wybór tam wielkości tych skarpetek. O, i mamy tutaj już, proszę bardzo, parę. No te skarpety mi się turbo podobają. Dalej mamy ósemkę. Dalej mamy dziewiątkę. I dziewiątka... Oj, jest tutaj, troszkę załamałam. Mamy tutaj Harry'ego i tu chyba też... Aha, Harry Potter. I takie są delikatne. W sensie tutaj mamy, zobaczcie, napis. Tutaj też mamy taką fajną, taki ściągacz. I tu mamy okulary i właśnie piorun. I właśnie błyskawice. I teraz dziesiątka. Dziesiątka jest tutaj z Hermioną, więc albo będziemy mieć ostatnią parę, ostatni design, albo właśnie parę do tego nie mamy ostatni design. No i tu mamy, o, proszę bardzo, taki wzór. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj mamy wszystkie te domy, tak? Hogwarts. A stąd mamy właśnie. I mamy też tutaj napisane Hogwarts, Hogwarts właśnie. Dobra. I jedenastka.
Nie wiem jak wy, ale ja zawsze na tych reklamach na T V N, jak oglądałam właśnie Harry'ego, to usypiałam i nigdy nie wiedziałam, jakie są końcówki. Na tej ostatniej reklamie zawsze mi się przysnęło. O, i mamy tutaj właśnie tę parę. Teraz to sobie możemy wypożyczyć, czy też właśnie na streamingach sobie obejrzeć i, i można zatrzymać, do, oglądać później, obejrzeć później do końca, a wcześniej, no to jak przespało, a wcześniej jak się przespało reklamy, no to niestety trzeba było czekać. <laughs> Więc tak to, tak to było. No i dwunastka, o tutaj troszeczkę już to opakowanko rozwaliłam. No i mamy właśnie ostatnią parę z Hogwartem. Proszę bardzo. Więc tak ma, więc tak się to prezentuje. Zaraz Wam pokażę wszystkie obok siebie. Ostatnio pytaliście, jakie są składy. To składy macie tutaj. Mm, mamy tutaj domieszkę bawełny w różnych proporcjach. Ja, tak jak Wam pisałam też tam w komentarzach, zazwyczaj wolę takie różne domieszki, bo one mi się mniej kulkują. I uważam, że są przyjemniejsze, natomiast no to zależy, co kto lubi, co kto woli. I tutaj mam wersję trzydzieści pięć czterdzieści, jeżeli chodzi o rozmiar.
Jeszcze sobie sprawdziłam w Google'u, bo pisaliście, że najlepszy skład właśnie, część z Was właśnie pisała, że najlepszy skład to jest to sto procent bawełny. Na, na przykład z mojego doświadczenia jest tak, że sama bawełna właśnie mi się kulkuje, a z takimi domieszkami, no to nie mam tego problemu i też jakby wydaje mi się, że materiał jest przyjemniejszy. No i zapytałam właśnie, jaki jest najlepszy skład skarpet. No i coś takiego. Wiadomo, każdy ma swoje preferencje, więc oczywiście jak lubicie sto procent bawełny, no to spoko. No ale to tylko tak daję znać, żeby nie ten, nie, nie demonizować też właśnie takich, o, takich właśnie domieszek.
I tak prezentują się wszystkie skarpetki. E, mi się najbardziej podobają te trzy. I kurczę, nie wiem, czy ten, czy te. I nie wiem, czy te, czy te są moim top of the top. Hmm. No ta trójka to jest top trzy. Te są też spoko, ale bardziej mi się podobają te. Dajcie znać, które dla Was są najfajniejsze, który design jest dla Was najfajniejszy. I osobiście uważam, że jako właśnie prezent dla fanów, to, to jest super opcja. Więc e, tak to się prezentuje. Jestem ciekawa, co Wy myślicie, także dajcie koniecznie znać w komentarzu. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!